Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Jeśli jesteśmy właścicielami domu, musimy wiedzieć, co nam wolno, a co nie, jakie mamy prawa, ale jakie mamy też obowiązki. I o tym dziś rozmawiać będziemy. To jest audycja, można by powiedzieć, że częściowo na zamówienie, bo wynikająca z wielu telefonów, które trafiały do radia. I cóż, my dziennikarze odpowiedzieć na te wszystkie pytania nie możemy i nie jesteśmy w stanie, ale nasi goście jak najbardziej. Klaudia Szczygieł, starszy strażnik, Mariusz Sumara, zastępca komendanta Straży Miejskiej w Katowicach. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Witamy serdecznie.
Zaczynamy od tematu, który chyba w tym okresie jest najważniejszy. Wydaje nam się, że sąsiad korzysta, no, w cudzysłowie powiedzmy, niewła- z niewłaściwego opału. I tutaj komin kopci i pytanie, kiedy zawiadomić Straż Miejską, żebyśmy nie wyszli na donosiciela, a z drugiej strony, żebyśmy nie przeszli obojętnie obok zjawiska, które jest naganne.
Myślę, że w każdym przypadku pozwolicie Państwo, że my jako osoby, które zajmują się tym już od wielu, wielu lat, bo już od dwa tysiące dziewiątego roku, jako można powiedzieć fachowcy, osądzimy, zweryfikujemy i postaramy się, aby to zjawisko zostało wyeliminowane poprzez na przykład zmianę pieca, zmianę sposobu spalania, ewentualnie poprzez zaproponowanie bogatej oferty miasta Katowice na wymianę źródła zasilania lub sposobu ogrzewania tego budynku.
Czyli to wcale nie musi być tak, że ktoś korzysta ze starych opon, które wkłada do pieca, tylko po prostu korzysta z niewłaściwego starego pieca, który kopci, krótko mówiąc. Może tak być.
Zdecyd- tak, zdecydowanie tak. Nasza pragmatyka wskazuje na to, że dziewięćdziesiąt procent zgłoszeń odnośnie silnego zadymienia, podejrzenia spalania odpadów tak naprawdę wynika z tego, że ktoś ma przestarzały już taki bardzo nieefektywny piec, do tego jeszcze niezbyt sposób taki wyuczony spala nawet dozwolony opał. Pierwsza możliwość to jest taka, że po prostu piec jest powyżej dziesięciu lat i w najbliższym czasie do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku należy go wymienić. Druga sprawa to jest taka, że palacz, osoba obsługująca to urządzenie, często po prostu zasypuje palenisko, wychodząc ten węgiel, ten opał zamiast spalać się, efektywnie spalać, koksuje i na zewnątrz wydobywa się kilkanaście kilogramów w ciągu minuty pyłów i związków, które tak naprawdę powodują to, że czujemy ogromny dyskomfort, a często zagrażają naszemu zdrowiu i życiu.
Czyli to nie jest tak, że dzwoniąc na Straż Miejską jestem donosicielem, tylko po prostu dbam o środowisko. I jeszcze przy tej okazji ważne pytanie. Czy państwo przyjeżdżając do takiego delikwenta, do osoby, która ma taki niby stary piec, czy podajecie nazwisko osoby zgłaszającej, czy niekoniecznie?
Absolutnie nie. Do nas można zgłaszać y, y, takie wezwanie, takie interwencje drogą mailową, telefonicznie, można również osobiście W żadnym przypadku w takich danych nie przekazujemy. Poza tym robimy też oprócz funkcji reaktywnej, czyli zgłoszenia kogoś innego, funkcję prewencyjną, czyli sami z siebie też wykonujemy takie kontrole, też przy użyciu na przykład drona.
Mhm, czyli dysponujecie takimi urządzeniami, tak? Które z, z lotu ptaka sprawdzają, e, które miejsca są najbardziej zanieczyszczone i gdzie najbardziej, który komin najbardziej kopci.
Tak, to zdecydowanie polepsza naszą efektywność w zakresie ujawnienia przy, przypadków spalania odpadów. Tak naprawdę są dwa drony. Jeden obserwator wzbija się na wysokość około czterdziestu metrów, obserwuje najbliższą okolicę, to jest około sześćdziesięciu do sześciuset metrów kwadratowych i jesteśmy w stanie wyłuskać wśród kilkunastu, kilkunastu budynków nieruchomości ten, którym może dochodzić do spalania odpadów. W tym, w tym kierunku jest oddelegowany drugi dron, <clears throat> przepraszam, z czujnikiem, z platformą pomiarową i on jest w stanie nam wskazać z blisko stuprocentową pewnością, że dochodzi do spalania odpadów, a nawet wskazać na przykład po określonej e, związkach chemicznych, do, jakiego, do jakiej grupy odpadów e, ktoś e, właśnie przed chwilą dorzucił do pieca, czyli na przykład e, drewno malowane, jakieś opony, jak pan wspomniał, czy jakieś inne związki, które nie powinny się znaleźć w piecu.
Czyli jak rozumiem, nie zawsze się to wiąże z mandatem nałożonym na osobę, która właśnie tak kopci w cudzysłowie.
Zdecydowanie nie. Tak jak wspomniałem, mm, największym problemem jest jednak nieuży- źle użytkowane palenisko i palenie dozwolonym opałem, ale w przestarzałych y, urządzeniach energetycznych. Y, Dwa, my tak naprawdę y, nam najbardziej zależy na tym, żeby zmieniać mentalność tych osób, żeby y, nakłaniać, motywować do zmiany systemu ogrzewania i skorzystać z oferty miasta Katowice.
Kolejny temat, też wynikający z telefonów naszych słuchaczy, utrzymanie porządku przed domem. No bo ktoś może powiedzieć tak, przed e, moją posesją, czyli przed moją bramą jest chodnik, ale chodnik należy do gminy, do miasta. To dlaczego ja mam ten chodnik odśnieżać albo zgarniać liście, skoro on nie jest mój? Czy to dobre rozumowanie?
Nie, to nie jest dobre rozumowanie, bo jeśli chodnik jest bezpośrednio przynależy do nieruchomości, to wtedy obowiązkiem właściciela jest taki chodnik oczyszczać, czyli usuwanie śniegu, usuwanie liści należy po stronie właściciela nieruchomości.
Jeśli taki właściciel odmówi, to rozumiem, że grozi mu mandat, tak?
Tak, są kontrole porządkowe. W trakcie kontroli, jeśli okaże się, że faktycznie taki chodnik jest nieusprzątnięty, zanieczyszczony, to można otrzymać mandat. Natomiast też proszę pamiętać o takiej rzeczy w sytuacji, kiedy na przykład nie zostanie odgarnięty śnieg z chodnika, jakaś osoba połamie sobie rękę albo nogę, to taka osoba może odszkodowania żądać od takiego właściciela.
Od właściciela tego domu, tak?
Dokładnie tak. Tak, dokładnie.
Mimo że ten fragment chodnika nie należy do, do tego domu.
Znaczy i zawsze jest tak, że jeśli jest nieruchomość i jest chodnik obok nieruchomości, czyli leżący wzdłuż, to jest to obowiązkiem właściciela nieruchomości.
A, to już wszystko wiemy na ten temat. E, kolejne pytanie, bałagan na terenie posesji, albo też hałas wydobywający się. Kiedy, kiedy zawiadomić Straż Miejską? I znów pojawia się pytanie, kiedy nie być nadgorliwym, a kiedy dbać o własne bezpieczeństwo?
E, Oczywiście funkcjonariusze reagują na wszelkie próby zakłócania porządku publicznego. Reguluje to na przykład artykuł pięćdziesiąty pierwszy ustawy Kodeks Wykroczeń, który mówi wprost, że kto krzykiem, hałasem zakłóca y, spoczynek nocny lub porządek lub y, powoduje jakiś dyskomfort, w tym momencie funkcjonariusze reagują. Co do utrzymania czystości i porządku na tej nieruchomości, jak najbardziej odpowiedzialny jest właściciel, również za stan <clears throat> przepraszam, sanitarny. Natomiast jeśli chodzi o hałas, zawsze po dwudziestej drugiej mamy w tym momencie z ewidentnym przypadkiem zakłócenia ciszy nocnej. Natomiast kiedy emisja hałasu, to jest bardzo w tej chwili trudne do zmierzenia, bo należy mieć oczywiście specjalizowane urządzenia. Natomiast jeżeli jest to bardzo uciążliwe, notorycznie, cykliczne, strażnicy również interweniują, starając się po prostu nakłonić tam osoby do zaprzestania tego zjawiska.
Mhm. Ale tutaj rodzi się takie pytanie, bo e, wiele osób pewnie jest świadkami takich czy innych sytuacji, które gdzieś tam wykraczają poza prawo i, i przyjęty porządek ogólnie rzecz ujmując, no ale boją się zadzwonić, żeby, żeby na przykład nie zostać ukaranym za e, niewłaściwe wezwanie albo nieuzasadnione wezwanie Straży Miejskiej. Czy tak się może zdarzyć?
Może się tak zdarzyć w przypadku, jeżeli mamy na przykład, a niekiedy się tak zdarza, jakąś napsutą relację międzysąsiedzką i zdarza się, że jedna osoba wobec drugiej notorycznie wzywa jakieś służby, ale jest to za każdym razem nieuzasadnione zgłoszenie. W tym wypadku może ponieść taką karę, na przykład, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć przypadków takich zgłoszeń my weryfikujemy i tak naprawdę, jeżeli to jest raz, drugi, trzeci raz i, i jest jakieś podejrzenie, rzeczywiście doszło do naruszenia jakiegokolwiek y, y, wykroczenia paragrafu, to w tym momencie ta osoba nie odpowiada, która zgłaszała, tylko osoba, która zakłóciła, dopuściła się tego wykroczenia.
Ale generalnie jeśli sądzimy, naszym zdaniem, że naszym zdaniem obiektywnie, że coś się dzieje niewłaściwego, jeśli zadzwonimy, to na pewno nie zostaniemy w żaden sposób ukarani, a Straż Miejska przyjedzie i to sprawdzi.
Jak najbardziej, nawet zachęcamy do takiego zgłoszenia.
A jak się kontaktować ze Strażą Miejską w Katowicach?
Całodobowy numer dziewięć osiem sześć i w tym wypadku Państwo możecie się dodzwonić zarówno przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, tak jak wspomniałem, całodobowo.
Mówimy tutaj o Katowicach.
Tak, to jest ogólnopolski numer telefonu alarmowego. E, oprócz tego możecie Państwo również, jeśli chodzi o Katowice, zgłaszać do nas jakiekolwiek interwencje mailowo na adres e, interwencje małpa katowice kropka e u.
Dużo macie zgłoszeń?
Około dwieście trzysta y, jeśli chodzi o dobę, natomiast zdarzają się sytuacje, jeżeli teraz wchodzimy w właśnie ten sezon smogowy, że bywa i dwieście trzysta.
Rozumiem. I wtedy jedziecie i tak jak pan mówił, sprawdzacie, czy, czy aby wszystko jest w porządku, a jeśli nie, to pouczacie, ewentualnie wlepiacie mandaty.
Też, też się zdarza niestety.
Zdarza się tak.
Tak jest.
Czy Straż Miejska może wejść na teren posesji?
E, tak, reguluje to ustawa o utrzymaniu czystości i porządku. W artykule bodajże dziewięć F jest mowa o tym, że funkcjonariusze przy wykonywaniu i egzekwowaniu zapisów ustawy mają obowiązek wejścia na teren nieruchomości i wykonania czynności w oparciu o artykuł trzysta siedemdziesiąt dziewięć ustęp dwa Prawa ochrony środowiska, który mniej więcej mówi o tym, że osoby mające upoważnienie wydane przez prezydenta, burmistrza miasta mogą wejść na teren nieruchomości, przeprowadzić niezbędne czynności, zażądać dokumentacji i wykonać nawet badania. Stąd też na przykład korzystamy z tego przepisu przy pobieraniu próbek spalenisk, gdy ktoś dopuszcza się spalania odpadów i jest kwestia weryfikacji tego.
Czyli to nie jest wcale takie um, błahe. Jeśli zadzwonimy na Straż Miejską, to e, po prostu ta interwencja będzie i może, może skończyć się właśnie konkretnym pobraniem próbek i konkretnym uzasadnieniem problemu, prawda? Że ten problem jest i wtedy albo go rozwiążemy, albo jesteśmy skazani na mandat.
Tak, zazwyczaj jeśli chodzi o sprawy porządkowe, my weryfikujemy to zgłoszenie, sprawdzamy, czy jest, nie doszło do jakiegoś wykroczenia, bo mamy nie tylko wykroczenia stricte z ustawy o utrzymaniu czystości, ale również na przykład jeśli chodzi o składowanie odpadów niebezpiecznych, mamy również y, wszelkiego rodzaju wykroczenia związane na przykład z elektrośmieciami i inne, naprawdę tych wykroczeń jest kilkanaście. Natomiast zazwyczaj w takich przypadkach najpierw dajemy jakiś termin, aby ta osoba pozbyła się odpadów zgodnie z przepisami, czyli oddała na przykład do gminnego punktu zbierania odpadów, gdzie bezpłatnie można oddać te odpady i dajemy jakiś termin na usunięcie tych zaniedbań. Jeżeli ta osoba nie wykona tych zaniedbań w określonym, uzgodnionym terminie, oczywiście nie może to być termin załóżmy półroczny. Zazwyczaj staramy się, żeby ten termin był realny, to dopiero po tym terminie tak naprawdę otrzymuje sankcję. Wcześniej ustalamy termin, prosimy o to, aby osoba usunęła zaniedbanie w określonym terminie, dopiero później, jeżeli tego nie wykona, są zastosowane sankcje.
Dziękuję bardzo za tę część rozmowy. Jeśli mają Państwo jeszcze inne pytania związane właśnie ze swoim domem, czy z otoczeniem tego domu, albo z sąsiadami, jeśli zastanawiają się Państwo, kiedy zgłosić swoje zawiadomienie, zawiadomić Straż Miejską, no to proszę kręcić tak, trzy dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa. Klaudia Szczygieł, starszy strażnik i zastępca komendanta Mariusz Szumara teraz do Państwa dyspozycji przez najbliższy czas. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa.
Każdemu damy radę. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa.
Radio Katowice.